Witam serdecznie w dzisiejszym popołudniowym komentarzu. Co słychać w polskiej gospodarce? Dzisiaj na warsztat weźmiemy najświeższe dane makroekonomiczne za lipiec. Ale na samym początku zachęcam do subskrybowania naszego kanału, dodawania komentarzy i lajkowania wpisów, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość.
Co słychać w polskiej gospodarce? Dzisiaj dostaliśmy komplet danych makroekonomicznych i wiemy już, jaka jest kondycja polskiej gospodarki w pierwszym miesiącu trzeciego kwartału. Oczywiście dzisiaj najważniejsze dane to były dane o sprzedaży detalicznej, które były ciut wyższe od prognoz, jak widzicie Państwo na wykresie. One pokonały prognozy, natomiast w ujęciu realnym, czyli sprzedaż detaliczna pomniejszona o inflację, one wyraźnie zawiodły inwestorów i wszystkich uczestników rynku. Co prawda dane są wyraźnie na plusie, to jednak one przyczyniają się ku tezie, że ożywienie gospodarcze nie ma jeszcze aż tak dużego tempa, na jakie moglibyśmy oczekiwać, jakie były oczekiwane w poprzednich miesiącach. I coś tutaj ciekawego dzieje się w polskiej gospodarce. Na chwilę obecną, jak widzicie Państwo, sprzedaż detaliczna na swoim indeksie, na swoim trendzie dotarła w okolice tego wieloletniego trendu. Wciąż jesteśmy bardzo wyraźnie powyżej maksimów sprzed pandemii, więc polska sprzedaż detaliczna cały czas się rozwija, jesteśmy w fazie ożywienia. Natomiast wygląda na to, że ten spadek realnej sprzedaży detalicznej był tylko chwilowy i należy oczekiwać kontynuacji trendu wzrostowego. Natomiast jaka jest dynamika sprzedaży detalicznych w poszczególnych kategoriach, w poszczególnych działach? To widzicie Państwo, że najsilniej są kupowane tekstylia, odzież, obuwie, następnie farmaceutyki i kosmetyki. Tutaj bardzo wyraźnie widać odchylenie in plus względem średniej. Natomiast najsłabiej są kupowane pojazdy samochodowe, motocykle, sprzęt RTV i AGD. Sprzedaż sprzętu RTV, AGD i mebli jest największą niespodzianką in minus, jeżeli chodzi o te dane makroekonomiczne, które poznaliśmy w ostatnich godzinach. Natomiast wczoraj dostaliśmy dane o produkcji przemysłowej, które, jak widzicie Państwo, wróciły wyraźnie powyżej swojego trendu wieloletniego. Już o pandemii to już zapomnieliśmy oczywiście w sektorze przemysłowym. Sektor przemysłowy jest teraz motorem napędowym polskiego ożywienia gospodarczego po recesji pandemicznej. Tutaj ewidentnie powrót nad tą linię trendu, którą widzicie Państwo, na tą czerwoną przerywaną, jest dowodem na to i nowe maksima są dowodem na to, że tutaj produkcja przemysłowa cały czas się rozwija. Te lekkie osłabienie złotego jest kołem napędowym polskiego przemysłu, zwłaszcza przemysłu eksportowego, który naprawdę rozwija się fantastycznie i te poziomy, które teraz obserwujemy, euro złotego i dolar złotego, faworyzują scenariusze, które mówią o tym, że i w kolejnych miesiącach, czyli w sierpniu, będziemy mieć do czynienia z dodatnią Z dodatnimi odczytami rachunku bieżącego i bilansów handlowych Polski. To są kolejne bardzo dobre informacje. I dodatkowo dzisiaj poznaliśmy dane o produkcji budowlano-montażowej. I te dane też ciut zawiodły, ze względu na to, że byliśmy świadkami informacji o tym, że budowy infrastrukturalne nie były aż tak skore do zaskoczeń pozytywnych, nie były aż tak bardzo intensywnie eksploatowane, jak to można byłoby się spodziewać, i to właśnie ten komponent najmniej kontrybuował do wskaźnika. I co także widać na wykresie, to produkcja ogółem jest na plusie, natomiast najdynamiczniej rośnie produkcja budowa budynków i roboty specjalistyczne. Tutaj dynamika wzrostu jest największa, a tak jak wspominałem, inżynieria lądowa związana głównie z budowami infrastrukturalnymi wciąż jest na minusie. Natomiast jak widzicie Państwo na tym wykresie, jest nadal nad średnią i to sygnalizuje, że mamy do czynienia tylko i wyłącznie z chwilową jakąś słabością. Nie jest to na razie sygnał odwracającego się trendu. I na kolejnym wykresie widzicie Państwo wartości, jakie są tych dokładnych komponentów produkcji budowlano-montażowej. Tutaj ewidentnie roboty specjalistyczne są liderem i bardzo wyraźnie rosną. PKO BP tworzy taki wskaźnik zagregowany koniunktury, który generalnie lekko się osuwa, natomiast nie ma moim zdaniem to większego znaczenia, ze względu na to, że ta dynamika jest niewielka. Natomiast może mieć to znaczenie dla Rady Polityki Pieniężnej i Narodowego Banku Polskiego, ponieważ może dać paliwo ku tezie, że w najbliższym czasie nie będziemy mieć podwyżek stóp procentowych do czynienia, ponieważ Rada będzie uzasadniała swoją decyzję tym, że wciąż produkcja przemysłowa, poszczególne komponenty, jak i sprzedaż detaliczna wciąż nie jest na takich poziomach, na których moglibyśmy oczekiwać, żeby mieć pewność przy decyzji o rozpoczęciu podwyżek stóp procentowych w Polsce i rozpoczęciu normalizacji polityki monetarnej. Także te dane są już za nami, natomiast taki przegląd koniunktury w poszczególnych branżach pokazuje, że tutaj najlepiej radzi sobie transport, później handel detaliczny, dobrze sobie radzi także handel hurtowy, a najsłabiej zachowuje się koniunktura w polskich finansach.
To jest bardzo interesujące i bardzo ciekawe. Zobaczymy w kolejnych miesiącach, czy te dane będą potwierdzane. I na sam koniec mamy także informacje o cenach produktów rolnych i należy spodziewać się, tak jak już miesiąc temu sygnalizowałem, że w najbliższym czasie będziemy mieć do czynienia z bardzo dużym wzrostem cen żywności w ujęciu rok do roku i to będzie silnie kontrybuowało na kolejne wzrosty inflacji w Polsce w kolejnych odczytach za następne miesiące. Także dane generalnie są ciut gorsze od prognoz. Zachęcają do tego, żeby Rada Polityki Pieniężnej utrzymała stopy procentowe na dłużej, w dłuższym terminie. Dane generalnie sprzyjają trendowi osłabieniu krajowej waluty i myślę, że jednak są pozytywne dla rynku akcji z powodu tego, że Rada prawdopodobnie wykorzysta je do tego, żeby argumentować utrzymywanie stóp procentowych na niezmiennych poziomach na kolejnych posiedzeniach.
Dobrze, a co słychać na rynkach finansowych w dniu dzisiejszym? Najważniejszą informacją dnia moim zdaniem jest to, że indeks Hang Seng przebija poziom 20% cofnięcia od swoich lutowych szczytów, co oznacza, że rynek w Hongkongu wchodzi w techniczną bessę. To powinno mieć duże znaczenie, ponieważ zamykamy także świecę tygodniową, więc dzisiaj już od rana rynki w Europie zaczynają się lekko obawiać, a futures na indeks S&P są na lekkich minusach. Więc dzisiejsza sesja wydaje się niezwykle ciekawa ze względu także na to, że nie ma dzisiaj żadnych danych makroekonomicznych, więc dzisiaj ewidentnie sesja będzie testem sentymentu i pokaże nam, jak inwestorzy widzą najbliższą przyszłość na giełdach papierów wartościowych. Indeks S&P wczoraj generalnie zachował się neutralnie, ale broniąc w okolic tych kluczowych wsparć w rejonie 4350-4360 udowodnił, że te wsparcia mają znaczenie i będziemy się pozycjonować cały czas względem tych rejonów. Jeżeli się okaże, że dzisiaj indeksy na Wall Street spadają, indeks S&P łamie to wsparcie, to myślę, że scenariusze prospadkowe także dla giełdy w Nowym Jorku staną się faworyzowane nawet tylko w krótkim terminie, ze względu na to, że kolejne wsparcia musiały być pokonywane, żeby zmienił się sentyment także w średnim i w długim terminie. Natomiast w krótkim terminie kluczowe jest wsparcie 4350-60. Zobaczymy, czy dzisiaj się ono obroni. Jeżeli tak, to myślę, że Wall Street uzna, że spadki w Azji są tylko chwilowe, nie mają większego znaczenia dla tego, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych i będziemy świadkami powrotu do wzrostów, gry pod Jackson Hole, gry pod to, co się wydarzy we wrześniu, czyli pod wrześniową decyzję Fedu w sprawie stóp procentowych. Indeks DAX także tak jakby chciał cały czas wierzyć, że indeks wróci do wzrostu, że hossa powróci. Tutaj do czasu utrzymania nad poziomem 15 400 scenariusze prowzrostowe są zdecydowanie faworyzowane i myślę, że bardzo podobnie będzie na indeksie WIG20, który Nadal broni wsparcia na poziomie 2245, który widzicie Państwo na wykresie, to jest ta luka wzrostowa. I jeżeli utrzymamy się nad tym poziomem na zamknięciu świecy tygodniowej, myślę, że warszawska giełda spróbuje także wrócić do wzrostu. Natomiast gdyby ten poziom był pokonywany, a już nie daj Boże, gdybyśmy spadli poniżej poziomu 2190, to scenariusze prospadkowe w krótkim terminie na warszawskiej giełdzie będą faworyzowane. Na razie wszystko waży się względem tego poziomu wsparcia, o którym pisałem, 2245 punktów. Na obligacjach oczywiście spokój w Stanach Zjednoczonych, dwie siły się równoważą, czyli presja na kupowanie bezpieczeństwa równoważy się z presją oczekiwania na decyzję Fedu w sprawie taper, ograniczania skupu aktywów. I tutaj taka stabilizacja powinna trwać w kolejnych dniach i myślę, że nawet w kolejnych tygodniach, co powinno się przełożyć także na zachowanie ceny złota, która jest silnie skorelowana z obligacjami, ale myślę, że przede wszystkim kluczowy dla wydarzeń na wielu rynkach finansowych będzie zachowanie amerykańskiego dolara, który na dolar indeksie na naszych oczach właśnie teraz wybija się z wielomiesięcznej formacji odwrócenia trendu formacji podwójne dno. Ta formacja powstanie, jeżeli dzisiaj utrzymamy te poziomy, na których teraz jesteśmy. To będzie oznaczało, że przed amerykańskim dolarem perspektywa dalszego umocnienia nawet o jeszcze kilka procent. I jeżeli to miałoby się materializować, to dałoby to perspektywę spadku na przykład euro-dolara w rejon 1,1, tak? To jeszcze praktycznie o 7 figur byłby potencjał spadkowy, żeby nawet taki zakładać w scenariuszach bazowych. Natomiast na chwilę obecną wygląda na to, że euro-dolar chce jednak przetestować poziom 1,16. Nie ma siły na powrót nawet nad poziom 1,17. Więc jeżeli dzisiaj Stany Zjednoczone, Amerykanie uznają, że perspektywy Jackson Hole w przyszłym tygodniu i wrześniowego Fedu są ważniejsze, to presja na to, żeby kupować amerykańskiego dolara, powinna wystąpić i zakończymy dzisiaj sesję na tygodniowych minimach, tworząc świecę tygodniową, która będzie zdecydowanie zachęcała do kupna amerykańskiego dolara w kolejnych dniach i w kolejnych tygodniach. I oczywiście spadki eurodolara powodują presję na osłabienie krajowej waluty. Wyraźnie dzisiaj zakończymy prawdopodobnie dzień na dolar złotym nad poziomem 3,90. To otwiera przestrzeń do ataku na poziom 4 zł, a na parze euro do złotego jesteśmy już coraz bliżej wybicia górą z tej formacji trójkąta, którą widzicie Państwo na wykresie, a gdyby do tego doszło, to myślę, że atak na opory w rejonie 4,65, 4,67 będą scenariuszem bazowym i myślę, że naprawdę rzeczywiście tak się stanie ze względu na zachowanie amerykańskiej waluty. Dziękuję bardzo za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam w poniedziałek, żeby wrócić na kanał do komentarza porannego. Życzę oczywiście stopy zwrotu, miłego dnia i wszystkich tych zachęcam, którzy obejrzeli, dotrwali do tego momentu, żeby subskrybować, dodawać komentarze i lajkować wpisy, jeżeli uważacie Państwo, że niosą one dla Was jakąś wartość. Do zobaczenia i stopy zwrotu.